Zapraszam Państwa serdecznie na kolejny audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszemu odcinkowi nadałem tytuł Siła kontra infantylność. Drodzy Państwo, pokolenie sześćdziesiąt osiem to umysłowe już dzisiaj, bo ta spuścizna w mojej ocenie wciąż w Europie szczególnie ma się nieźle. Swoimi rządami, swoją, swoim bakcylem, który wpuściło w środowisko, doprowadziło do sytuacji takiej, że dzieci szeroko rozumianego Zachodu swoją wiedzę o świecie czerpią z memów, z grafik komputerowych, z jakichś infantylnych filmików oglądanych masowo na telefonach komórkowych. Natomiast dzieci w Rosji rozkładają na czas broń strzelecką. To można gdzieś znaleźć również na, na filmikach, gdzie chłopcy i dziewczęta rosyjskie w szkole najprawdopodobniej podstawowej bardzo sprawnie posługują się bronią strzelecką. Była to jakaś odmiana, ja to osobiście widziałem na jakimś filmie, była to jakaś odmiana karabinku Kałasznikowa, najprawdopodobniej jakaś mutacja karabinku A K siedemdziesiąt cztery. To samo pokolenie sześćdziesiąt osiem, to, to umysłowe, mentalne, umówmy się, stwarza problemy, które jest dużo łatwiej rozwiązać niż problemy związane z bytem szeroko rozumianym. To y, spuścizna pokolenia sześćdziesiąt osiem spowodowała, że na przykład suto opłacani posłowie Parlamentu Europejskiego, mam tutaj na myśli panią Spurek, y, piszą długie epistoły na temat mm, skutków braku wegańskich posiłków w stołówce Parlamentu Europejskiego. Ja miałem przyjemność przeczytać ten, ten produkt pani Sylwii Spurek. Ja nie mam nic przeciwko ludziom, którzy się odżywiają warzywami czy, czy jakimś tam sojowym mlekiem, to jest ich absolutnie wybór. Natomiast niekoniecznie uważam, że tym powinni zajmować się parlamentarzyści nie tylko w Parlamencie Europejskim, ale no, również parlamentarzyści krajowi. Tutaj wyciągam no, bardzo smutny wniosek, że jest to typowe poszukiwanie takiego tematu zastępczego, no bo zamiast zająć się czymś sensownym, jakimś scaleniem tej Europy, równym przepływem siły roboczej, materiałów, środków, no to to jest trudne, wymaga pewnie wielu konsultacji, wielu ekspertyz, dlatego no, dużo łatwiej zająć się jest, dajmy na to, no to tak jak wspomnianą przeze mnie, daniami jarskimi czy jakimiś innymi w stołówce europejskiej, Parlamentu Europejskiego. To samo pokolenie sześćdziesiąt osiem na zachód od Łaby, na lewo od Łaby, tutaj gdzieś, gdzie sięgała dawna N R D, to Saksonia-Anhalt albo do Turyngii, yy, spowodowało, że W dalszym ciągu na szeroko rozumianym dawnym Zachodzie, z wyłączeniem no, tego, tego N R D, o którym mówiłem, w dalszym ciągu nosi się koszulki ze zbrodniarzem, no, Ernesto Che Guevarą. Te koszulki w dalszym ciągu są jakimś symbolem i z nieznanych mi przyczyn yy, mają mówić o równości i braterstwie ludzi. To są ludzie, którzy nie doświadczyli dobrodziejstw socjalizmu. To są ludzie, którzy nie wiedzą, yy, czym były kolejki po kilogram kiełbasy i im się wydaje, że socjalizm był równością. Nie, nie było żadnej równości, bo socjalizm czy, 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 czy komunizm no, jest bezwzględnie systemem zbrodniczym i my o tym doskonale wiemy. Ten system zbrodniczy, komunizm, jakkolwiek on by się nie nazywał, przetrwał niestety do dnia dzisiejszego. No, jego głównym reprezentantem jest no, państwo bandyckie, jakim jest Rosja. Ostatnie kilka czy kilkanaście dni no, obfituje w bardzo poważne wydarzenia, kiedy no, Rosja już jawnie przedsięwzięła kroki zmierzające do konfrontacji zbrojnej z Ukrainą i no, według szacunków ze zdjęć satelitarnych około stu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy zostało przerzuconych wokół, wokół y, Ukrainy. Jak na razie no to Amerykanie w dniu dziewiętnastego kwietnia bieżącego roku wysłali kilka samolotów do Polski, które lądowały na naszych lotniskach. Ja bardzo pozytywnie odbieram taki, bardzo pozytywnie odbieram takie, takie czyny, bo no dają one sygnał Kremlowi, że czuwamy i, i nie pozwolimy zrobić swoim sojusznikom krzywdy. Natomiast no, to zachowanie z wiosny dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rosyjskie no, jest pokłosiem wieloletniej bezczynności, jaką Europa Zachodnia i także Stany Zjednoczone, jaką bezczynnością, jaką wykazywały się w stosunku do wcześniejszych ruchów, wcześniejszych ruchów Federacji Rosyjskiej. No tutaj mamy na myśli, na myśli prezydenta i premiera Putina, no bo w międzyczasie on tam sobie żonglował tymi stanowiskami. Nagle dziś, po latach, okazuje się, że mm, rosyjscy agenci wysadzali i to dwukrotnie składy amunicji w Czechach. To jest, zdaje się, październik i, i grudzień roku dwa tysiące trzynastego, po czym, po czym bezpiecznie opuścili terytorium Czech. No cóż, co ja mogę powiedzieć? No, Widziałem w swoim życiu kilka składów amunicji, wiem, jak trudno się do nich dostać, wiem, jak one są strzeżone, jak są naszpikowane elektroniką, systemem płotów, fotokamer i tym podobnych, i tym podobnych rzeczy. No a jednak Rosjanom udało się to zrobić dwukrotnie. Ja osobiście uważam, że bez współdziałania kogoś z wewnątrz, być może przekupionego, być może szantażowanego, nie dokonaliby tego, no ale to jest, to jest robota, na tym polega robota, brudna robota agentów. Okazuje się, że państwo będące w Unii Europejskiej, państwo będące członkiem NATO pozwoliło sobie na wysadzenie składów amunicji w czasie pokoju, nie będąc w konflikcie zbrojnym z Federacją Rosyjską. No cóż, co zrobiła Europa, co zrobiły Stany Zjednoczone po aneksji Krymu, po, po, po no, no, bandyckim najeździe na, na Ukrainę? No, miały być wielkie, miały być wielkie yy, sankcje gospodarcze. Jak się to skończyło, to wiemy, także największy beneficjent rosyjskich kopalin w Europie, czyli no, Niemcy, sprytnie omijały wszelakiego rodzaju, wszelakiego rodzaju umowy międzynarodowe, gdzie zobowiązywały się do izolacji gospodarczej Rosji. I Nord Stream dalej jest budowany i my nagle dziś się budzimy i jesteśmy zdziwieni, że Putin robi to, co chce. No ale no przecież wiemy o tym, że to mentalne pokolenie sześćdziesiąt osiem no biernie przyglądało się w dwa tysiące czternastym roku w wojnie zielonych ludzików, która była prowadzona na wschodzie Ukrainy. No, socjaldemokrata Portugalczyk José Manuel Barroso nie podjął jakichś szczególnych kroków, żeby zatrzymać Rosję gospodarczo. Jego następca Jean-Claude Juncker, który rozpoczął rządy od chyba listopada dwa tysiące czternastego roku, to, to, to już praktycznie ten człowiek nie był w stanie zrobić nic. I, I nagle dziwimy się, że Rosja dzisiaj jest bezczelna, jest rozzuchwalona i jest gotowa na wszystko. No przecież nie tak dawno, bo w listopadzie, dwudziestego piątego listopada, w niedzielę roku dwa tysiące osiemnastego, rosyjskie kutry, rosyjskie statki spowodowały kolizję z cywilnymi statkami ukraińskimi, a następnie je aresztowały. No. Co prawda eksperci wypowiadali się wówczas, że ta no, akcja rosyjska dywersyjna czy, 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 czy też siłowa miała na celu odwrócenie uwagi od sytuacji wewnętrznej w Rosji, bo tam wtedy Putin podniósł wszystkim wiek emerytalny i, i zawsze jak Rosja ma jakieś kłopoty wewnętrzne, to szuka konfliktu zewnętrznego, żeby odwrócić uwagę społeczeństwa od, od problemów związanych z bytem, z biedą i tak dalej. No ale też jakichś konkretnych reakcji świata nie było. No i, i my się dziwimy, że dziś jest tak, jak jest. No, no niestety, ale pokolenie sześćdziesiąt osiem spowodowało, że dziś mamy brutalną niemiecką siłę, brutalną rosyjską siłę kontra zachodnią no, infantylność. Jak to się skończy, nie wiem. Mam nadzieję, że nie jakąś dużą zawieruchą międzynarodową. Dziękuję, że Państwo ze mną byli. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. To był Głos Wodza.